Hej.
Hej.
O kurde, jesteś jeszcze piękniejsza niż na zdjęciach.
A ja nie wiedziałam, że jesteś aż taki umięśniony. Ej! Mateusz kazał się ciebie spytać, czy chcesz z nim chodzić. To co, chyba teraz jesteśmy oficjalnie razem.
Chyba tak.
Ej, Mati, chodź, zgodziła się!
Kocham cię.
Ja ciebie też.
To był piękny miesiąc.
Mhm.
Chciałem ci powiedzieć, że...
Że się świetnie razem bawiliśmy.
Tak, świetnie się bawiliśmy.
Ada, dasz jednego na spróbowanie?
Ale jednego. No miał być jeden.
Nalać ci jeszcze wody?
Poproszę.
Jesteśmy już razem 12 dni.
12,5. <laughs>
No czekaj, czekaj, ile my jesteśmy? Byliśmy 3, 4. Potem mieliśmy pół roku przerwy, no i teraz jesteśmy od września, od listopada, no jakoś tak z rok, więc teraz z rok.
Prawda czy wyzwanie?
Prawda.
Podobam ci się?
Ej, bez takich.
No weź.
To co, będzie kolejna randka?
No wiesz, jesteś piękna, inteligentna, zabawna. Nie mogłoby być inaczej.
Muszę zostać jeszcze jednak godzinę w szkole.
Nie ma sprawy, zaczekam na ciebie.
Serio, jesteś najkochańszym chłopakiem na świecie.
Dzięki.
No skończyłam już, gdzie ty jesteś?
O Boże, to dzisiaj? Na śmierć zapomniałem.
Mama, uważaj, chowaj się.
O nie, powiem moim rodzicom.
Czemu mnie jeszcze nie przedstawiłeś swoim rodzicom? Co, wstydzisz się mnie? Coś jest ze mną nie tak? Nie wiem. Jestem za gruba? Co? Jestem grubsza niż twoje fitnessiary, twoje koleżanki z siłowni? Co to ma znaczyć? Co ja mam sobie myśleć w takiej sytuacji?
I będziemy już zawsze razem.
Na zawsze?
Forever.
Ostrożności nigdy nie za wiele.
Ciekawe, czy moje koleżanki go polubią.
Ciekawe, czy moi rodzice go zaakceptują.
Ale będziemy mieć fotki na Insta.
Ale będziemy mieć ładne dzieci.
Wiesz co, mega mi się podoba ten Mateusz z trzeciej B.
No i co zamierzasz zrobić?
No nic, no poczekam, aż do mnie zagada.
Kurczę, tak piszemy i piszemy i ten Maksym wydaje się być naprawdę fajnym gościem.
No to się z nim umów.
W sumie, na co czekać? Może, nie wiem, wyciągnę go na kawę?
Jest ze starszej klasy, ale fajnie.
Jest trochę starszy, ale wiesz, ma doświadczenie, no i poukładane w głowie.
Hej, Ada.
Nie odpisałeś mi, zrywam z tobą.
Nie odpisałeś mi. Martwiłam się o ciebie.
Dzięki za oglądanie tego filmu.
Wpadajcie koniecznie na Instagrama do Mateusza.
I na Instagrama do Maksyma i subskrybujcie Beksy.
Dzięki za obejrzenie.